Cześć. Lecę szybko, bo Maciej przyjechał. Stoi pod bramą. No i pojechał. Spieszył się jak zwykle. Zabrał sadzonkę i pojechał. Dobra. Ja biorę się dzisiaj znowu <laughs> za to samo co wczoraj. Za plewienie. Obcięłem kwiatostan już suchy juki gloriozy. Ciekawe, czy będzie się rozkrzewiać. I zmierzyłem jukę elatę. Juka elata do czubka kwiatostanu ma 2 metry 85 cm. Wczoraj tyle miała. Może dzisiaj ma więcej, bo rośnie w oczach. Długość samego kwiatostanu to około 1,5 metra. Widać, że niedługo zacznie się rozkwit.
A moja druga juka gloriosa, z tym, że variegata, no i wypuściła trzy rozgałęzienia. Trzy głowy będzie miała. No i jak jestem przy jukach, to jeszcze na filmie znajdzie się juka karolińska, która też ma bardzo ładny kwiatostan. Wyrosła na 2 metry. No i bardzo ładnie rozkwitła. A tu jak mówię o rozkwitaniu, to jeszcze sprawdziłem kolokazję giganteę moją, która zimowała w gruncie. I też znalazłem pączki. Także też będą kwiatki. A tutaj przedszkole powyrastało małych sadzonek. Skubaniec. Czai się na rybę. Chcę gonić tygrysy małe. A uciekł. Polałem go wodą, <laughs> znaczy nie trafiłem z węża i uciekł, ale o, zobaczyłem, przy oczku sobie rośnie taka roślinka. Jakaś funkia. A jakie ma kwiatuszki? Ładne. A jak jestem przy oczku, no to jeszcze tutaj rzucają się w oczy takie kwiatki. Też rosną tutaj już od lat. Taka kępka. No. W oczku lilie. Woda jest czyściutka. Widać dno. I teraz może słabo, bo jest zacienione.
Aha, wyłączyłem parę dni temu ten napowietrzacz. I nie włączyłem do tej pory, w sobotę, a na sobotę wyłączyłem, bo była tutaj mała imprezka. O! No, właśnie tak patrzę, to tak cicho. A tu napowietrzacz nie chodził. Dobra, filtr muszę wyczyścić. O, też lada dzień trzeba będzie wyczyścić, bo tych dopiero nie czyściłem w tym roku praktycznie. Nie, w ogóle nie czyściłem jeszcze w tym roku filtrów. Wyczyściłem zimą, już przed wyłączeniem całkowitym i od tamtej pory nie wyczyszczone. Także już jest czas, żeby wyczyścić. A tutaj jeszcze figi zauważyłem, że będą miały młode owoce. Bo kilka takich wcześniejszych już było wcześniej. No, wyrastają dodatkowo następny rzut. A jest ich tutaj sporo. Dobra, idę się przebierać i chyba będę startował do plewienia. O, te figi w doniczkach, co mówiłem, że kiedy bym nie zaszedł, to mają sucho. O, teraz zaszłem i co? Pustynia. Także idę od razu podleję je. No jeszcze liścia laurowego podleję, bo też lubi mieć dużo wilgoci. Tą kordylinę australijską. No, ma nasionka znowu. Red Tiger. Ale one to akurat nie te najbardziej sucho mają te figi. No, borówkom od razu dam. Wąż za krótki. A i tamtej od razu dam. Rosną tutaj w piachu. Taka purchawka. No pod korzeniem wiadomo, mają trochę lepszej ziemi, ale ogólnie bardzo szybko woda wsiąka i robi się sucho.
Dobra, dzisiaj trzeba będzie wszystko popodlewać wieczorem, bo już nie padało w nocy. Będzie sucho. Archontophoenix, Archontophoenix w tym roku ma krótsze liście niż w tamtym roku. Wypuszcza, ale nie jest taki wysoki jak w tamtym roku był. Nie wiem dlaczego. Krótsze liście ma. Cytruski. Trzeba będzie zrobić lustrację cytruskom, bo mogło się coś zalęgnąć. Widzę mrówki tutaj, które sobie spacerują. No, jak mrówki sobie spacerują, to nie jest dobry znak. Oliwka, ciekawe, czy zawiązała owoce? Zawiązała. Dobra, uciekam. Tak, o, mandarynka ma, ale opadają owoce. Opadają owoce, mrówek się kręci. O, tutaj jest jakieś, tutaj jest coraz więcej mrówek. Jakieś, o, są takie szkodniki, te takie tarczki, to chyba te tarczniki. Jakby. No, a tutaj zobacz, ile tego jest. O, dobra, zaraz przyjdę. O, jest tego. Zaraz przyjdę i zrobię im po pierwsze kąpiel pod ciśnieniem wody. A później wieczorem zrobię im jakiś oprysk chemią. O, widać, jak to by tutaj hodują. O, szkodnika.
Od razu podleję oliwkę, bo też pomimo niby deszczowej pogody ziemia suchutka. Dobra, także pierwszy zabieg na cytrusach dzisiaj został przeprowadzony. Tak jak mówiłem, później opryskam je jakimś tam na mszyce, na te tarczniki, może coś znajdę. Ale to wieczorem. I teraz idę plewić. No, coś teraz coś zobaczyłem, bo chodzę sobie z wężem. No i tak podlewam palemki, co niektóre, bo u mnie jest sucho bardzo, pomimo że trochę pada. I zauważyłem, a jednak dla tej palmy widać, że za dużo pada. Zauważyłem coś takiego. Washingtonia filifera. Zauważyłem coś takiego niedobrego. O, dzida. Widać nadpsuta i nadpsute liście. Najmłodsze. No, także zaraz biegnę rozrobić topsin. Wezmę topsin, bo mam. I prysnę. Wcześniej byłem koło Waszyngtonii filibusty. Nic mi się nie rzuciło w oczy, ale teraz podejdę i się przyjrzę dokładniej. Washingtonia filibusta i nie, nic nie jest. Kompletnie nic, ona jest zdrowiutka. Tylko tamta filifera świeżo posadzona. Coś tam się z nią nadal dzieje.
No, mam taki opryskiwacz. Ostatnio kupiłem Topsin. Takiej butli dużej. Z przesyłką chyba stówę dałem za to. Będzie na jakiś czas, bo w tych malutkich buteleczkach też wychodzi bardzo drogo. A tu mam taki pojemniczek, tylko on mi coś kurde szwankował. Ostatnio coś mi szwankował, ja muszę zajrzeć, co mu dolega. Coś może tą pompkę zobaczę. Może się uda jeszcze go zreanimować. Jeszcze może troszkę podziała. No tutaj widzę, uszczelka jest. Ale taka sucha. Wezmę trochę takim smarem. Mam taki smar w sprayu. Prysnę tym smarem, zobaczę, może zadziała. O, jak ładnie. O, troszkę. Może zadziała. Już powycierane widzę. Dosyć leciwy aparacik. O. Zobaczymy sitko. Też lubi się zatkać. Dobra. Topsin. Wlejemy na litr, tu litr wejdzie. Na litr wylejemy, a wlejemy 2 ml. Jest dobrze? 2 ml. 2 ml. I to jest połowa tego. O. Dobra. Idę do kranu, naleję wody. Dobra, jest. Zobacz, zadziała pompka. Tu jeszcze sprawdzę, czy dysza nie jest przytkana. Dobrze. Tu co jest w środku? No, przepłukam to pod kranem.
O, jest opór. Jest opór, gładko idzie. Chyba będzie działać. O, jest, jest opór. Dobra, no jak widać, kilka liści ważka wypuściła ładnych. Ale te w sumie już trzy sztuki uszkodzone lekko. Każdy kolejny chyba coraz bardziej. I ta dzida też uszkodzona, czwarta. Pryskamy. Muszę napryskać tam, żeby jej głęboko wleciało. Jakiś grzyb. O, jeszcze szybkie podlewanie szklarni, żeby przypadkiem nie zabrakło wody maluchom. No tutaj wczoraj okaleczona musa AE. Stoi w miejscu. Chyba ją będę ciął. A tutaj mam plantację, gruntową plantację już Xanthosomy Mickey Mouse. To jest bardzo rzadka roślina. Dosyć cenna w porównaniu do innych tego typu roślinek. Nie, malutki Mutatani variegata. Kąpiel.
No i na koniec dzisiejszego dnia pokażę Wam jeszcze, co zrobiłem przed chwilą. Ściąłem musa AE, dlatego że jak już wspominałem, przestała mi rosnąć już od jakiegoś dłuższego czasu, od nie wiem, kilku miesięcy może nawet. No i cały czas był środek czarny, mniej więcej na wysokości 80 cm, 70-80. Wyciąłem z pnia zalążek kwiatostanu. Tak wyglądają małe bananki, które miały jeszcze do góry pnia jakieś 2 metry do wyjścia. Obrałem wszystko i dokopałem się do małych bananków.
No i tak to wygląda. No nie szkoda mi w ogóle. No mam tutaj, wiadomo, banan w końcu, każdy banan w końcu padnie. A ten wydał sporo odrostów. Wyrastają kolejne. Tam w ziemi, jak wykopywałem, było widać jeszcze. Także gatunek nie zaginął, no. Nie zaginie tutaj bynajmniej. Dobra, i to by było chyba na tyle. Trochę poplewiłem. Nie jakoś bardzo dużo, bo coś słaby dzisiaj jestem. Także kończę dzisiaj wcześniej. I ten, no i na razie. Co tam się dzieje? Kotuś sobie leży, tak? Nasz tigerek sobie leży. Aza, pocałuj. Pogłaskaj tigerka, no. Aza. Pogłaskaj, no, kiciuś. Kiciuś. No, nasz kotek, tak? Aza, pogłaskaj kotka, no. Cacy kotek, cacy, no. Aza, cacy. No, pogłaskaj kotka, pogłaskaj cacy kotek, no, nasz tigerek, no. <laughs> No, nasz tigerek, tak? No i tam szary jest. Aza, o, uciekł. <laughs> Uciekł. No. Dobra.